Nvidia Shadowplay dobrze działa. Nie ma martów. No, śmieszny ten bug. A i naprawili, że z widoku FPP można biegać. Chyba że to błąd.
Jak można? Zawsze można pobiegać.
Z FPP?
Mhm.
A może. Może, a sorry. Nie można było biegać z celowaniem. Teraz też nie można. Dobra, gdzieś mniej więcej. Gdzie tu się udać? Muszę turznąć, kurde. Hektar. No dobra, a jak widok FPP? Aha, dobra, już wiem. Puściłem na YouTube'a streama. Na live'a. Moglibyście zobaczyć, czy teraz dobrze widać. Co wy na to?
Nie wiem, czy będę umiał. Cześć, masz benqusan tam?
Musisz się naumieć. Tak.
Teraz na żywo. No normalnie widać.
A jaka jest rozdzielczość nadawana?
1080p. Jesteś w ciemni.
Jak w ciemni.
No ciemno ci widać. Jest w rogu twoja kamerka.
A, o to ci chodzi, dobra.
Zawsze jest kurwa w ciemni.
O, i właśnie poleciały art w budynku.
Jebany kurwa golum, nie?
Golum. A ty co? Żarówki w oczy walisz?
Nie, ale jak się streamuje, to się kurwa świeci jakieś światło. Popatrz sobie na tych wszystkich streamerów, tam kurwa nikt po ciemku nie
Żeby jopę było widać.
Low.
siedzi, nie?
Ja mam tą żarówkę Akury. Świecącą na czarno.
Poza tym kurwa ludzie twierdzą w większości, że jest niezdrowo grać, czy w ogóle siedzieć przy kompie po ciemku.
Dobrze, niech sobie tak twierdzą.
Jakiś mi się w to nie chce wierzyć, jakim cudem światło z zewnątrz ma niby pomagać kurwa oczom, no ale...
Znaczy jak masz przede wszystkim monitor, jak masz dobrze wystrojony, jasność, kontrast, nie na maksa, tak jak to niektórzy lubią.
Ja mam na maksa kontrast.
A no właśnie, no
Jasność nie, jasność mam nisko, ale kontrast mam na maksa.
to jest niezdrowe akurat.
No inaczej jest niewyraźnie, więc wyjebane.
Kurczę, zastanawiam się, czy sobie zostawić shotguna. Nie, dobra.
Chujowy monitor, nie, to jest inna sprawa.
Nice.
To zestaw mam niezły. Czwóreczkę, ósemeczkę. Dobra, teraz lipa. No, muszę zaraz biec. Kurde, SKS-ik. I teraz co tu zrobić, kurde? Sam już nie wiem. Kałasza chyba wywalę. A w Rockecie ten duży update, co tam dodał, powiedzcie mi lepiej.
Nie wiem.
Może żeś powiedział.
Ty kurwa nie masz gogli? Czy bana dostałeś?
Co?
Masz kurwa gogli, czy dostałeś bana tam?
Jaki gogli?
No googli, gogli, nie wiem jak to się kurwa mówi, nie?
A, o to ci chodzi. No nie, no nie miałem czasu nawet kiedy.
Ty kurwa
Napatrzyłeś czy nie?
wyjebane te update'y kurwa. Chuje zmieniają, a bez czytu. Pewnie usprawnili jakieś kurwa rangi czy inne gówno. Nie dodali nic nowego raczej.
O, biegnie typek, biegnie typek, ale będę...
Nie mieli nic nowego dodawać, zawsze piszą wcześniej. Nadzieję, że nie zjebali tego nowego samochodziku, to się wkurwia.
Nie, nowy samochodzik jest spoko.
Ale tam borutka była, kurczę. Ciekawe skąd ich pruli. O, mam typa. Trzech typków.
Kurwa.
Uciekają. Leży. Jeszcze, kurczę, jeden został. Low.
Tam.
Prawie całą ekipę zabiłem teraz. <laughs> Pruli się 3 na 3. Zabili tamtych trzech czy dwóch. Ja z tych trzech zabiłem jednego. Uciekli i chcieli mnie, wiesz, przejechać z daleka gdzieś. Próbowali mnie w ogóle wyczaić.
Przejechać z daleka?
No w sensie, wiesz, myśleli, że mnie gdzieś znajdą, a ja leżałem i sobie strzelałem snajpą, nie? O.
Montujesz lunetę 8 na samochód.
Leżałem i kwiczałem.
No właśnie, właśnie 8 razy i jeden drugi gościu...
8 razy kwiczałeś?
Nie, 8 ósemką gościu dostał. No kurde.
Rzuciłeś w niego lunetą.
I gdzie on jest? Fuck, gdzieś zniknął. O fuck, za samochodem był. Co za typ.
O fuck.
Oh fuck, man. Fuck me, fuck you. Dobra, gracie jeszcze czy nie?
There you go, my wife. To?
Gracie jeszcze?
Rokieta możemy pyknąć.
Ja gram w golfa teraz.